Siema. Nie wiem, od czego zacząć, bo to ma być niby vlog, niby coś, niby informacje, niby vlog, no tak jakby. Nie wiem, jak wrócić na YouTube'a. Próbuję się skusić na YouTube'a, próbuję się mówić, próbuję coś robić, ale nic mi nie wychodzi. Próbuję coś powiedzieć, ale no też nie wychodzi, no próbuję coś zrobić z tym, ale nie wiem, czy mi to wychodzi, czy mi w ogóle wyjdzie ten YouTube, bo chcę zostać youtuberem, a w tym również chcę zostać też fotografem w przyszłości. Może się uda, może się nie uda. Choć jedynie z czego robię zdjęcia, to z telefonu. Wychodzą jako tako, średnio, ale wychodzą. Może nie są jakieś takie wow, sztos i w ogóle, ale wychodzą. Próbuję wrócić, ale nie wiem jak. I tu jest takie jakby też takie do was pytanie, co mógłbym nagrywać, bo próbuję się o czymś wypowiedzieć, ale też na niektóre tematy się nie znam, albo niektóre tematy mnie nie obchodzą. Jest dużo sposobów, o czym można gadać i o czym się nie chce gadać, z kim można coś robić, co można samemu robić. Można grać samemu, ale to jest takie, jak dla mnie już takie granie samemu to jest nudne, bo jak tak patrzę, to każdy nagrywa coś z kimś albo jakąś fabułę po prostu. Na przykład Minecrafta bym nagrywał, ale no nie oszukując się, no to mój laptop szczerze nie wyrabia na nagrywaniu, więc nie wiem, czy w ogóle by coś wyszło z tego nagrywania. Jest dużo tematów, na które można gadać, na które, no... Niektórzy gadają jak leci, niektórzy gadają, bo gadają, niektórzy mówią to, bo tamto. Ja po prostu chcę nagrywać, bo lubię nagrywać, szczerze mówiąc, bo robię to, co chciałem od zawsze, tylko zawsze byłem przez to patrzony jako na inną osobę, byłem wyśmiewany i jak nagrywając, no to czuję się jakoś tak inny, inaczej, mówiąc do kogoś, ale to <laughs> dziwne, bo gadasz do aparatu, gadasz do telefonu i tak idziesz i mówisz. Stoisz, mówisz, jak jesteś na mieście i to jest takie trochę też dziwne dla początkujących. Może ja mam wyrąbane w zdanie innych, ale no w podstawówce byłem z tego wyśmiewany za to, co robię i chcę robić. Po prostu ludzie niektórzy hejtują pomysły ludzi, bo sami może nie dadzą czegoś w życiu osiągnąć, a ja chcę niektórym pokazać, że może jednak dam radę coś, co oni mi zabraniali. Coś, co kiedyś może dałbym radę z moimi kanałami kiedyś. Bo ten, kto zna mnie dłużej, wie, że miałem kilka kanałów przed. Choć w sumie jeden usunąłem przypadkowo, co miało w ogóle już inne konsekwencje, ale i tak.
Każdy mnie wyśmiewał, każdy mówi po mnie nazwisko. Spoko, teraz mówcie. Smerfcio, Smerfix, spoko. Proszę bardzo, mówcie co chcecie. Ja mam w to wywalone. Możecie pisać hejty, możecie, ale nie przejmuję się tym. Próbuję nagrać to, co mi najdzie na serce, najdzie na głos. <laughs> Ale no, próbuję jakoś to uzasadnić, zrozumieć. Coś tu porobić, tam coś porobić, tu ponagrywać. Typu <laughs> moi rodzice na przykład nie wiedzą o tym, że nagrywam. Ktoś ze wsi może się dowiedzieć o tym? Proszę bardzo, mówcie se. Tylko jak ja się dowiem kto, obsmaruję po prostu. Może być wzywana policja, okej, proszę bardzo. Tylko ja mówię o tym, co tu mam w głowie, co mi najdzie na ślinę przez gardło i to, co chcę powiedzieć komuś. Do kogo chcę dotrzeć, do kogo chcę coś powiedzieć, do kogo, że chcę coś robić dla kogoś. Nie patrząc na opinię innych i mówieniu, jaki to ty nie jesteś. Co ty robisz? Co ty będziesz robił za kilka lat? Spoko, może mam plan za kilka lat. Ale ten ktoś nie zniszczy mi tego, co jest teraz, tu i tu. Tu i teraz, nie tu i tu. To jest teraz i tu. Nie mówiąc o tym, co będzie za kilka lat. Bo nie wiadomo, czy będę tutaj, czy w ogóle <laughs> będę istniał. Nie wiadomo, co się dzieje teraz na świecie, nie wiadomo, co będzie za rok. Może planuję za 2 lata coś tam, za coś. Za kilka lat co będzie, nie wiadomo. Może umrzemy w tym roku jeszcze przed grudniem? W grudniu? A może na nowym roku umrzemy. Przez to, co się dzieje na świecie. Nikt tego nie wie, co się stanie. Ja chciałem przekazać to, nie wiem, co dalej nagrywać, więc jeśli macie jakieś pomysły, to wpiszcie w komentarzach, piszcie na Snapie emmox129, tak, Emox, na Instagramie smerfet12, a znajomi, którzy mnie znają, mogą pisać na Messengerze, albo i Bóg wie gdzie. W komentarzach też możecie, ja fajne pomysły na pewno będę serduszkować, na pewno będę z uśmiechem przyjmować każdy komentarz, nawet ten zły komentarz, bo każdy zły komentarz będzie prowadził mnie do przodu, nie do tyłu. Bye!